Dzięki Państwa reakcji, a były okresy, że dostawałam naprawdę po kilkaset maili tygodniowo. Wiedziałam, że język polski, nasz język jest dla Państwa po prostu ważny, ale też dzięki Państwu nauczyłam się na nowo patrzeć na to, co się w języku dzieje. Wiedziałam, jaki, co, jak, co Państwo sądzą o języku. To jest dla mnie bardzo ważne, ta wiedza. I taki wstęp zapowiada, jak się można domyślić, pożegnanie. Tak żegnam się z trójką, bo tej trójki, do której przychodziłam, po prostu nie ma. Trujka już jakiś czas temu stała się narzędziem, nie ma co ukrywać, propagandy. I chociaż mnie to uwierało, to sądziłam, że póki jestem komuś potrzebna, póki ktoś chce słuchać tych moich wykładów o języku, póty jest sens to robić. Ale media publiczne coraz bardziej przypominają świat orwellowskiej oceanii, w której znaczenia słów są wypaczane, odwracane, w której prawda to kłamstwo. I Orwell pisze też o fałszowaniu przeszłości. Pozwolę sobie zacy- zacytować tutaj mały fragment z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, który właśnie dotyczy zmieniania przeszłości, czym zajmowało się, jak wiemy, Ministerstwo Prawdy. I oto tak pisze Orwell. <clears throat> Jeżeli z faktów wynika co innego, fakty należy zmienić. Tak więc ciągle tworzy się historię na nowo. Skoro w rękach partii znajdują się i wszelkie archiwa, i władza nad umysłami członków, przeszłość wygląda tak, jak życzy sobie partia. Chociaż jest zmienna, twierdzi się, iż nigdy nie bywa zmieniana. Kiedy bowiem przybiera kształt w danej chwili pożądany, nowa wersja wydarzeń jest po prostu przeszłością. Inna przeszłość nigdy nie mogła istnieć. Tyle Orwell, a ja powiem na koniec tak, drodzy Państwo, drodzy współpracownicy, drodzy słuchacze. Dziękuję za szesnaście wspólnych lat w, lat w radiu, w którym żadne inne nie mogło dorównać, z którym żadne inne nie mogło się równać. Tym radiem byli Państwo, słuchacze, dziennikarze, wydawcy, realizatorzy i wiele innych osób, które tworzyły ducha tej rozgłośni i jej niepowtarzalną jakość. Wszystko to zostało zniszczone. Trójki już nie ma i mnie w tej nieistniejącej trójki też już nie ma. I żeby zakończyć to spotkanie jednak jakąś refleksją o słowach, podzielę się obserwacją, że naszą rzeczywistość zaczynają opisywać słowa z przeczeniem. Dwa tygodnie temu było to nieodbycie, a teraz jest nieistnienie. Nieistnienie trójki.
Pani profesor, za wiedzę, szarm, cierpliwość do nas, cierpliwość do słuchaczy, bardzo pani dziękuję. Czasami miałem piosenkę w, po francusku zazwyczaj, francuskiego wykonawcy.
Bardzo dziękuję. Pan wie, że jestem frankofilką.
Tak, zatem cette chanson, c'est pour vous, madame.
Merci.
Un regard sur elle, comme toujours, elle est belle, comme toujours, tous les jours, tout le temps.
Dans le noir, le soleil, le brouillard ou la grêle, un peu beaucoup, passionnément.
Moi, j'aime Paris dans les fleurs. Moi, j'aime Paris en couleur. Mais je l'aime aussi dans le blanc, dans les flocons. Moi, j'aime Paris tous les moments, toutes les saisons.
I love Paris every moment, every moment of the year. I love Paris. Why, oh, why do I love Paris?
Parce qu'ici vit mon amour.
Oui, j'aime Paris toute la vie, toute la vie, tous les jours. Pourquoi je l'aime ainsi?
À la folie, parce qu'ici vit mon À la folie, parce qu'ici vit mon
Oui, j'aime Paris toute la vie, toute la vie, tous les jours. Pourquoi je l'aime ainsi? amour.
To była Zaz. Panie Rafale, witam. Halo, dzień dobry.